To normalny lód?
Normalny, naturalny.
Jak to?
To taka wyjątkowa oferta.
A, z takich wyjątkowych miejsc. Z Antarktydy.
Nie.
A do kubka z lodem dolej Coca-Coli za złoty dziewiętnaście lub napoju Tiger za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Mały, wielki sklep.
Rozum, chyba mamy dziewczynę, wiesz?
O.
No, z tego co pamiętam, strasznie piękna.
No i jak ma na imię?
Jola... Jula?
Jak?
Albo Julia. Zaraz sprawdzę. Możesz mi wybrać ten numer?
No, na komórkę?
A co? Teraz na komórkę czy nie na komórkę jeden abonament? <laughs> Co nie, Jula?
Julian, słucham.
Matko, rozum, chyba mamy chłopaka.
Dzwoń na komórki i za granicę w ramach nowego, niższego abonamentu. Aktywuj usługę pod jeden dziewięć trzy dziewięć trzy.
Telekomunikacja Polska.
Woda mineralna Polaris z Biedronki pochodzi z utworów wodnych z okresu kredy i jest wydobywana z głębokości stu pięćdziesięciu dwóch metrów pod ziemią. Doskonały skład jakościowy i średnia mineralizacja stanowią o jej wyjątkowych walorach smakowych.
O matko, ja też byłem pod ziemią.
Ale żeby tak od razu pchać się do telewizji?
Słynąca z wysokiej jakości krystalicznie czysta woda Polaris. Tylko w Biedronce.
Upiekłem ci placek.
O, jakim smaku?
Plackowy.
Lubię śpiewać!
Lubię tańczyć!
Lubię pociągi.
Hej, na suficie jest naiwniak.
O fakt, oj, ukradłeś mi płuca. Giń, ziemniaku.
Nie dzisiaj.
Haha, mówili, że nigdy nie nauczę lamy prowadzić. Nie, lamo, nie!
Doktorze, wydaje mi się, że mogę być gejem.
Po czym wnioskujesz?
Co ty jesteś facet czy mysz?
Hej dzieci, upiekłam wam ciastko! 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 Ciastko!
Lubię pociągi.
Miś na księżycu.
Skąd ja się tu wziąłem?
Koniec.
<laughs> Nie umiem czytać.
Rzut kotem!
Nie, czekaj! Jestem uczulony na rozkoszność! O.
Co ty tam robisz, synu?
Lubię pociągi.
<laughs> W rzeczy samej. Hej, wiesz, kto jest gejem? Ty!
Nie mogę się doczekać, aż to zjem.
Tak możesz.
Ta, chyba masz rację.
Cake bomb!